Nie wiem, co tu dać. Nie poleci, no. Nie, zlagowało mi się. Z tej strony Szymek, a dzisiaj zagramy w Clash Royale. No co, wbijamy drugą arenę. Tutaj odbieramy wszystko. Ja myślę, że będę kupował te rzeczy ze sklepu jednak. Bo są tanie, a zawsze się mogą przydać. Nie dostałem żadnej propozycji, więc myślę, że na razie zostawię. Może przyjdzie ktoś nowy i zaproponuje nowy deck. Znaczy nowy deck, żeby coś tu pozmieniać, może być dziwnie, jakiś dziwny deck. Obojętnie. Więc dobra, lecimy dalej wbijać pucharki. Dzisiaj wbijemy drugą arenkę, tak jak mówiłem. No i dobra, w sumie lecimy, no. Na razie nie ma co tutaj robić. Mogę jedynie to ulepszać. W sumie ulepszę, będzie zawsze jakaś skrzynia chyba. Więc dobra, lecimy szybko. No i w sumie starczyło, dobra. Otwieramy skrzyneczkę. Mini Pekka, gobliny, fireball, archerki. No i dobra, od razu ulepszymy sobie wieżę. Dobra. Trzeci poziom już będziemy mieć, więc w sumie git. Dobra, archerki pójdą chyba na piąty poziom. Dokładnie. No i dobra, myślę, że na luzie wybijemy tą drugą arenkę bez żadnych kłopotów. Na wstępie chciałbym was poprosić o łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły żadne odcinki. Oraz możecie wbijać na Discorda, link będzie w opisie. Dobra, damy sobie tą muszkieterkę. Tym się nie przejmujemy. Dalej się tym nie przejmujemy zbytnio. Dobra, super. Najważniejsze, że jest wybronione. Pośpieszyłem się z tą muszkieterką jednak. Te minionki też spieprzyłem troszkę, ale dobra, odrobimy to na spokojnie. Widzę, że to tak trochę chłopak ogarnia chyba. Albo znowu po prostu źle dałem karty i spieprzyłem tym. Dobra, to archerki. Tu pójdzie Giant. Poleci mini Pekka. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja bym bardzo chciał szybciej wybijać te pucharki, ale nie chcę poza nagrywkami, żeby to wszystko było nagrane i tak dalej, żeby taka seria z tego była. A wtedy będzie ciekawiej dopiero. No, i mamy pierwsze zwycięstwo. Mam nadzieję, że nie ostatnie w tym odcinku.
Bo na pierwszej arenie to fajnie jakby wszystko się wygrało, nie? Tu mamy w sumie słabą bardzo nagrodę. Jeszcze 500 won, nie patrzyłem na to. No dobra, lecimy dalej z koksem. Nie ma się co opieprzać. Dobra. Niech mi pokaże, co on ma za deck. Znaczy nie deck, tylko jak on gra. Ja tam może te archerki. Nie postawiłem ich jakoś bardzo głupio. A tą muszkieterkę za to postawiłem głupio. Za to Giancik tu wleci idealnie. Tu jeszcze zaraz minionki. Dobra, myślę, że to może być nasza wieża, chyba że rzuci firebola czy coś. Tu dorzucę mini pekka, jak zbiją. Dobra. Archerki. No i dobra, chyba mam drugie zwycięstwo. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, to nie są wymagające gracze, więc powinniśmy to wszystko wygrywać tak do 10-11 areny, tak na totalnym luziku. Oczywiście mogą się zdarzyć lepsi gracze, ale postaram się najlepiej w ogóle nie przegrać, ale czasami trzeba przegrać, nie? Dobra. Tu się nic nie pojawiło. Pojawiły się te skrzynki, ale... Dobra, tu mam coś do ulepszenia. Dobra, to, to i to. No, nic się tu nie zwiększyło, żadnej nowej karty nie wydropiłem, chociaż nie mam już żadnej nowej. No ale dobra, lecimy po tą drugą arenkę. Trzeci meczek. Dobra, zobaczymy, co ten pan potrafi. Albo panie. Okej. Jak używa Goblin Huta, o Jezu. To może być... O kurde, on gra na spam. Już to widzę. Ja już kojarzę ten taki... On będzie chyba chciał grać na spam. Bo dał Goblin Hut, później tego dał, Goblina. Trafił nam się troszkę lepszy gracz na pewno. Bo wątpię, że słaby gracz by tak postawił z dupy po prostu. Dwie wieże. Plus jeszcze gobliny. Dobra, tu polecimy tak. Tu polecimy tak. Dobra, idealnie. Idealnie, dobra. Głupio rzucił tego Gianta. Nie wiem czemu, ale to nie mój problem w sumie. O, to dał jeszcze głupiej w sumie. Mógł dać tutaj mniej więcej. Chłop się teraz wszystkim broni.
Get cooked. Dobra. Nie wiem, czy lecimy dalej. Nie no, nie lecimy dalej. Nie mam nic dobrego oprócz tego Gianta, ale on sam nic nie zrobi zbytnio. No tego Fireballa też tak rzucił, nie wiem w sumie po co. Mógł chociaż lepiej rzucić. Damy minionki, żeby zwiększyć ten spam. Czy te mini pekka. I oni sobie dobiegną, bo Giant jest bardzo wolny. No dobra, te strzałki dobre. Tylko co on tu da? Pewnie gobliny albo jakąś chatkę. On coś tu da, czy nie? Chyba nie jest, no. Dziwny przeciwnik, na pewno. Jakby widziałem, że coś tam ogarniał, ale... Jakby ogarniał trochę, ale nic w sumie. Dobra, dwie gwiazdki. Chociaż donate'a dostaliśmy. To nie ma tragedii. Dobra, lecimy dalej. Możecie mi napisać, jakie gry byście chcieli oglądać, oprócz tych, co teraz wlatują na kanał. Bo nagrywałem niedawno odcinek z GTA 5. Teraz Clash Royale. Możemy powrócić do Brawla zawsze, jak za początków tego kanału. Akurat strzałek nie mam na początek. Zawsze możemy, nie wiem, mam jeszcze Hello Neighbor na przykład, chociaż to taka, no ta gra już w sumie nie jest jakaś super ciekawa po tylu latach. Mogę zawsze z Minecrafta robić jakieś tam odcinki, nie wiem, coś tam z widzami, jakiś survival czy coś. No tylko żeby ten serwer miał w sumie sens, to musiałoby być troszkę więcej osób. Znaczy może być nawet jedna, ale żeby jakakolwiek była, co nie? Dobra. Lecimy tutaj Giantem. Tu postawię muszkieterkę, myślę. No coś chyba kmini na tą drugą wieżę, tylko nie wiem, czy on się obroni przed tym. Aha, tym się chciał obronić. Dobra. Jakoś super głupie nie było, tylko nie wiedział, że ja mam jeszcze eliksir i lecę po główną wieżę już.
Kolejny chłop, który tak trochę spami, ale już mam wina na pewno. Nawet mi wieży nie zbił, dobra. To mamy szybkiego winka. No i ostatnia gierka w sumie. Jeszcze skrzynia, 3 gwiazdki. I Goblin Hut. Tak się zastanawiam, czy nie dać tego Goblin Huta, bo jest w sumie spoko na początek. Ale w sumie nie wiem za co. Gianta muszę zostawić. A za nic innego zbytnio nie chcę dawać. Chyba że za archerki na przykład. Okej, dobra, kolejna skrzynia. A taka słabsza chyba. Chociaż strzałki dobrze są, będą ulepszone. Dobra, to lecimy z ostatnią gierką. Bardzo się skupię, żeby ją wygrać, nawet jak jakiś lepszy gracz się pojawi. Aha, dobra, już gramy na drugiej arenie. Lecimy tak o, tu polecimy tak. Tu muszę polecieć fireballem, niestety. Dobra, trochę głupie to zrobiłem z tym fireballem. Nie wiem, co tu dać, bo nie poleci na... Nie, zlagowało mi się. Kurde. Lipa mega. Ale żem to zrąbał całkowicie. Nie, nie, nie zdążę puścić. Ten chłop już coś ogarnia mniej więcej. Albo ja po prostu zapieprzyłem tak na początek. Nie wiem, naprawdę. Dobra, tu Knighta. Dobra, to się dało grać na pewno. No, jakbym te archerki lepiej postawił. Też. Dobra, jedna zostanie na pewno. To coś tam poobijają. Dobra. Myślę, że zrobimy tego wina. Chłop tak agresywnie leci Giantem na główną. No nie najmądrzej. Ja poczekam. Dobra, postawię tak. No, znowu nie poleciał, fajnie. Coś mi internet ścina bardzo. Tak dziwnie. Ale dobra. Zastanawiam się, czy lecieć tak mega ofensywnie, czy poczekać może. Poczekam chyba. Spokojnie, chcę ten Giant przejdzie. Teraz dam.
Daję Fireballa. No dobra, na nic nie poleciało. No i dobra. Easy winek. Druga ręka wbita. No i dobra. Mamy. Więc w następnym odcinku będziemy tak po 5 meczyków grać, tak żeby w połowie znowu być. I w następnym wbijemy w kolejnym jeszcze trzecią arenkę. No i tak chyba cały czas, później się pomyśli, bo tu są większe różnice potem. Gdzieś tu na wyższych arenach, jeżeli się nie mylę. No, tutaj jest na przykład 400. Więc dobra, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Przypominam, żeby wbijać na Discorda, zostawić łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem. I co, siema.